Czajnikowy kropka p l. Dobra herbata.
A lubicie krówki? A yerba mate? No to jeżeli wśród tych z Was, którzy lubią yerba mate, są ci, którzy lubią krówki i te dwa zbiory gdzieś mają część wspólną, to ta część wspólna będzie dziś szczęśliwa tak jak ja, bo ja akurat lubię krówki i lubię yerba mate i dzisiaj robimy krówkowe yerba mate, yerba matowe krówki, matowe krówki. Czekamy na Wasze pomysły na nazwę. W każdym razie krówki na bazie yerba mate. Robienie krówek jest prostsze niż się wydaje. W ogóle cukierki często są prostsze niż się wydają. A tutaj mamy naprawdę niewiele składników i właściwie wszystko pewnie macie w domu. Co trzeba? Mleko, jedna szklanka. Yerba mate, bardzo mocna yerba mate, mocno zaparzona, jedna szklanka. Cukier biały, dwie szklanki. No i masełko, dwie łyżki. Poza tym można dodać nieco soli, jeśli ktoś lubi. Można dodać jakiś aromacik, na przykład tam waniliowy, czy co tam wam się do yerby komponuje. Ja najbardziej e, lubię sobie dorzucić odrobinę na przykład e, takiego e, syropu klonowego. Moim zdaniem jest to nuta, która świetnie się komponuje ze smakiem yerba mate. Doda dodatkowej mm, takiego charakteru troszeczkę, no i też jeszcze trochę słodyczy, chociaż akurat tego słodzić nie trzeba. Wszystko to umieszczamy w garnku na trochę mniejszym ogniu niż my i mieszamy. Doprowadzamy do wrzenia, no i gotujemy, aż się stanie krówką. Tylko uważajcie, bo y, lubi sobie to pokipić. Początkowo nie wygląda to jakoś super, bo wygląda jak takie przyzieleniałe mleczko, ale kiedy będzie nam tego ubywało, będzie się gotowało, cukier zacznie się karmelizować i zacznie się z tego robić takie trochę brązowawe, trochę gęstawe coś. No i wtedy to coś przelewamy do, do czegoś, do blaszki na ciasto, do jakiegoś żaroodpornego naczynia, co wolicie. Byle właśnie wyściełanego jakimś pergaminem do pieczenia, żeby się nie przykleiło. To zostawiamy, żeby ostygło. No i jak ostygnie, no to robimy z tego takie śliczne kawałki. A jeżeli potrzymacie dłużej na ogniu, wyjdą trochę twardsze, będzie więcej karmelu. Jeśli krócej, wyjdą bardzo miękkie, ale pamiętajcie, że to nie będą takie krówki, jak pamiętacie z dzieciństwa, albo przynajmniej ja pamiętam takie ciągutki, wiecie, takie, że się zakleja się japa. To będą takie bardziej angielskie krówki, kruche, takie no na pewno nie ciągnące się. Więc taki dzisiaj pomysł.
Trzeba czekać, trzeba to długo robić, więc y, mieszamy, pilnujemy, zwiększamy ogień na zewnątrz szczególnie. Mam jeszcze dla Was pewną uwagę i sugestię. Może znacie coś takiego jak yerba mate instant. Jest tak, że nie jest to najpopularniejsze wśród yerbiarzy, bo jak ktoś kocha yerbę, to sobie lubi przez te bombije sączyć, a to jest już takie zmielone i gotowe. Jeżeli wasze krówki wydadzą się wam za mało yerbowe, albo chcielibyście od razu, żeby były bardzo yerbowe, to możecie użyć właśnie takiej mate instant, która jest no, mocniejsza w tej formie. Kiedy zrobicie tak jak my mocny napar, no to on nigdy nie dogoni swoją siłą tego, gdybyście zrobili taką mocną miksturę tego instantu w niedużej ilości wody. Łamcie wszystkie zasady. Robimy tutaj naprawdę bardzo mocną yerbę, żeby tego smaku przemycić jak najwięcej. Ale musicie spróbować i zobaczyć, czy jest dla Was za mało yerbowe. Wy czujecie, ja tutaj zgarniam zapachy w Waszą stronę. Mm, bardzo yerbowo pachnie moim zdaniem, ale grzana yerba z masełkiem i mleczkiem na słodko musi pięknie pachnieć. Mi się to podoba. Od razu Was uprzedzę, że aż tak mocno tej yerby się nie czuje w zapachu już tych krówek, jak w czasie gotowania. No ale to zrozumiałe, jak się coś gotuje, to pachnie dużo mocniej. No to ja mieszam i, i jak się namieszam, to będziemy przelewać. Nasze krówki już tężeją, stygną, schną. Nie wiem, co robią krówki. Robią się gotowe. A tu mam te, które zrobiłem dla Was wczoraj. Znudzeni oczekiwaniem zaparzyliśmy sobie też jeszcze raz yerba mate, której użyliśmy do krówek. Jeszcze raz, a potem jeszcze raz. Więc łączymy zestaw i sprawdzamy, czy do yerba mate nasze krówki są idealne. Są bardzo wyśmienite. Piszcie do nas, czy robicie sami w domu krówki. Czy stosujecie inny z szeroko dostępnych przepisów, inne proporcje. Czy próbowaliście z yerbą instant? Czy pijacie na co dzień yerbę instant? Czy jecie na co dzień krówki? Czy pijecie na co dzień krówki? W ogóle piszcie do nas. Do zobaczenia na czajnikowy kropka p l.